Siema, siema, tutaj Torii, witajcie w kolejnym odcineczku na moim kanale. No i dzisiaj, proszę państwa, pomówimy sobie o update'cie, który wyjdzie już na dniach. A dokładniej powiem wam rzeczy, które są bardzo prawdopodobne, że w nim będą, więc koniecznie oglądajcie do końca, bo z tego filmu dużo się dowiecie. Zostawcie tutaj łapeczkę w górę pod tym filmem. Jak wbijemy ich tysiąc, to wtedy pokażecie, że jesteście mega kozakami, więc dawajcie mordki, kto może zostawia. Oprócz tego też subskrybujcie mój kanał, to już w ogóle będę prze mega wdzięczny. Chciałbym bardzo być na tym kanale pięćdziesiąt tysięcy subskrypcji. Nie wiem, czy mi się uda, zobaczymy, mam taką nadzieję, oby. <laughs> A jak chcecie, żebym przypiął wam serducho, to napiszcie w komentarzu, czy kupiliście już nowy karnet. Wtedy po prostu postaram się każdemu przypiąć. No ale dobra, ja już nie przedłużam tego wstępu i lecimy. Dobra, więc zacznę może od tego, że zobaczcie, tutaj wychodzi króliczek Max. Jak on wyjdzie, to on też na jakiś czas będzie dostępny w sklepie. Nie wiem, czy tam na trzy dni, czy coś takiego, ale no dwa trzy dni mi się wydaje. Jak to nagrywam, jest dziesiąty, więc gdy on się skończy, to wtedy możemy spodziewać się już Brawl Talka, czy coś takiego. Czy może nawet update'u, chociaż no nie pamiętam dokładnie po prostu jaki był czas, gdy on wyjdzie i on tutaj będzie w tym sklepie. Wy już jak to oglądacie, no to pewnie wiecie, no bo to już jest kolejny dzień, więc to już będzie pisało. Ale no po prostu gdzieś w tych okolicach coś na pewno się wydarzy, gdy on gdy skończy się jego czas w sklepie. Lecąc dalej, jak wiecie, tutaj ostatnią postacią, która była, no to oczywiście jest Lou. Lou można tutaj sobie odblokować w karnecie, to wszyscy wiemy. A więc tutaj, jak Lou jest w karnecie, to mamy tak jakby praktycznie pewność, że nowa postać nie będzie w karnecie, tylko będzie normalnie do zdobycia. I teraz pytanko, czy ona będzie po prostu normalnie do trafienia w skrzynkach, czy będzie do odebrania w Alei Pucharków, bo zwróćcie uwagę na to, że dawno po prostu nic nie dodawali do Alei Pucharków. I myślę, że teraz też jest na to szansa, zwłaszcza że chodzą plotki, że na kilka, nie pamiętam tam dokładnie na ile to było procent, ale chyba na sześćdziesiąt czy coś takiego, niektóre osoby pisały, że w tym update'cie mogą być dwie nowe postacie, a to już w ogóle byłoby czymś niesamowitym. Ale czy tak zaszaleją? Kurde, nie wiem, powiem wam, że jest taka możliwość, no bo kurczę, to jest świąteczny update'ik, więc czemu by nie? Lecimy ostro i mam nadzieję, że tutaj twórcy też ostro polecą. <laughs> Fajnie by na pewno było, nie? O, zabiłem go jeszcze na farcie, dobra. Więc fajnie zbieram sobie cuby. No i wracając do rzeczy, jakby były dwie postacie, no to wtedy wydaje mi się, że to jest praktycznie pewne, czekajcie, czy ja go zabiję, dobra, udało się. Ale wracając do rzeczy, wydaje mi się, że jest to praktycznie pewne, że jakby były dwie osoby, dwie postacie, no, że po prostu jedna by była w Alei Pucharków do zdobycia, a druga ze skrzynek. A myślę, że jak wyjdzie jedna, to jednak bardziej prawdopodobne jest to, że będzie ona po prostu normalnie do trafienia w skrzynkach. No i takie coś oczywiście by się też przydało. Co dalej, tak jak ostatnio w odcinku było, no tam jakiś z twórców gry, bodajże Frank informował, czy tam Dani, już nie pamiętam, informował o tym, że no już będą ograniczać właśnie dodawanie super rare'ów i rare'ów, więc no raczej chyba nie możemy liczyć na postacie tej rzadkości. No ale jakby nie patrzeć, ostatnio dochodziły do gry właśnie same albo legendy, albo mityki, albo epiki, więc kurczę, no dziwne trochę. Ale no może jeszcze są te, te szare postacie, nie? Yy, kurczę, może z nich by jakaś nowa doszła, <laughs> chociaż wątpię, żeby dodawali szarą postać. No nie wiem, ciężko powiedzieć naprawdę. Zobaczymy, jak to będzie, jeśli chodzi o postacie, ale mega fajnie by było, jakby były dwie postacie to, to w tym update'cie. To by na pewno mega ucieszyło wszystkich graczy. Oj, dobra, robimy to tak, dostanie? Dostał, no już się bałem, że nie trafię. Oj, tutaj mam problemy lekkie, ale no Torii jest dobrym graczem, to trzeba przyznać. Zobaczcie, z wszystkich sytuacji potrafi sobie tutaj wyjść i poradzić. No, no i wracając do rzeczy, czekajcie, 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 dedam.
<laughs> Wystarczyłoby, żebym użył gadżetu, ale no, no, no nie zdążyłem. Bo zobaczcie, ostatnia postać, jeśli chodzi tutaj o karnet do zdobycia, właśnie nie o karnet, tylko o aleję pucharków, która jest do zdobycia, no to to jest Emz. No i tutaj myślę, że idealnie wpasowałoby się coś za dziewięć tysięcy albo nawet już za to dziesięć tysięcy, no kozacko by było, gdyby dodali, dawno nic nie dodawali, więc czemu by nie. I w ogóle mm, ten sezon się też kończy, w sensie li-, ta Liga Pucharów się kończy za trzy dni i dziewiętnaście godzin, więc też może coś wtedy zrobią z update'ikiem w tych okolicach. Kto wie, kto wie, dużo takich jest dat, kurde, które naprawdę mają sens. No nie wiadomo, która będzie mm, najbardziej prawdopodobna, ale myślę, że będzie to właśnie dwunasty Brawl Talk, a piętnasty update. No chyba że jak już nagrywam to odcinek, to już jest wiadomo, co się, coś się zmieniło. W sensie jak wy go oglądacie, bo jak go nagrywam, no to jeszcze nie wiadomo. No i dobra, przypominam też oczywiście o remodelu, bo moim zdaniem remodel jakiś na pewno w tym update'cie będzie. Może nie na pewno, ale jest naprawdę bardzo duża szansa, że będzie właśnie jakiś remodel. A skoro remodel, to na pewno też będą jakieś też skiny. To w sumie tak jak standardowo w każdym tym update'cie. Jak wiecie, też Present Plunder wraca i ponoć ma być na niego jakaś nowa mapka, która jest zimową mapką. Z tego co słyszałem, nie wiem. Zobaczymy jak to będzie, takie są przewidywania, mam nadzieję, że to się sprawdzi. Bo Present Plunder to jest w sumie spoko tryb, może jakoś też mega dużo w niego nie grałem. Aczkolwiek, o, dostał, dobra, jeszcze raz tylko. Mm, zróbmy to tak. O Boże, nie trafię. Co, co to się działo? Ale teraz to zlamiłem. <laughs> Dobra, udało mi się uciec na farcie. No, więc Pleasant Plunder jak powróci będzie kozacko, jeszcze w takim zimowym stylu jakby był właśnie zimowa mapka, wszystko fajnie poukładane, to było sztosem. Oczywiście no zmiany na mapkach też yy, myślę, że na pewno będą i zwykłe showdowny myślę, że będą po prostu całe ozdobione na świąteczne. Tak samo z Gemgrabem i z innymi. No bo kurczę, trzeba już poczuć ten klimat świąt, chyba każdy to potwierdzi, że wszyscy chcemy święta, co nie? No co ten Max tutaj się do mnie doczepia? Co jest grane? No, no, nie, nie trafiłem jeszcze, no halo. No jeszcze mi kaktus zasłonił, dobra, Piperka tutaj doczyniła formalności i go zabiła. O, ja mam... Oj, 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 ale to zepsułem, dobra. Udało mi się jakimś cudem przeżyć, on jest tutaj. Jeszcze trzy cuby może do mnie spadną. Tak, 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 dwa, okej, już mam dwa, już jest ładnie. Mm, tutaj ją tak zbejtujmy. I teraz tak, patrzcie, jeszcze dostała S. <laughs> Dobrze to rozegrałem, musicie przyznać, że to było ładne. Odejdź, odejdź ode mnie. Jakoś teraz fajnie tutaj ulcika bym sobie użył. O, coś takiego. Yy, <laughs> ani razu nie dostał, Boże, co ja żem odwalił. Yy, kurde, no mam z nimi tutaj problem, bo jednak ja jestem tak po środku nich, jakby nie patrzeć. Dostał, dobra. Ajajaj, Piperko, proszę stąd odejść, co jest? Ej, niech pani się tutaj nie rozkręca. Ty tym bardziej. O, ale go porobiłem ładnie. I aj, paper, pa, <laughs> co ja mówię? No nie, dobra, mamy tutaj y, lecze, leczonko, idealnie mi się to nada teraz i mogę dojeżdżać tego cwaniaka. Dostań, dostań jeszcze raz. No, ult, musi być. Jest, udało mi się go zabić. I teraz ostatni zawodnik, czyli Pipera. Pipero, proszę odejść ode mnie. Myślę, że to jest do ugrania, kurde, chociaż no na pewno nie będzie łatwo. Ona tutaj próbuje dobry dystans trzymać.
Cwaniara jedna, okej, robimy to tak, bejtujemy i teraz hop, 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 dobra, ani ja, ani ona nie dostałem, jestem blisko niej. Ona ma też ulta, pamiętajcie o tym. Hop, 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 o, o Boże święty, dobra, sama się zabije, jest win. <laughs> To była emocjonująca gierka. No i w sumie w tym odcineczku to tyle. Taki nie było on jakoś może mega długi, ale myślę, że kilka ciekawych informacji wam powiedziałem. Mam nadzieję, że się podobało. Jak tak, to zostawcie tutaj łapeczkę w górę i subika, bo tutaj będzie więcej takich filmów na moim drugim kanale. Tak samo wbijajcie na mój główny kanał. Yy, polecam każdemu po prostu wpadać, tam też są odcineczki z Brawla i nie tylko. Subskrybujcie, wbijajcie na Instagrama mojego, tam możecie mnie zaobserwować, Facebooka, Torii Kontakt, zapraszam. Yy, wbijajcie po prostu na wszystkie social media, które są podane w opisie. No i trzymajcie się, widzimy się w następnych filmach. Elo!